Hej, dzisiaj y, powtórzymy sobie gramatykę, będą różne zdania. So let's get started. Y, wczoraj od siedemnastej do osiemnastej robiliśmy zadanie domowe. We were doing our homework from uh, five to six yesterday. Zamierzam odwiedzić chorą babcię, która mieszka w Krynicy. I'm going to visit my sick grandma who lives in Krynica. To jest krzesło, które ma pięćdziesiąt lat. This is a chair which is fifty years old. Um, to jest kobieta, której mąż zmarł pięć lat temu. This is a woman whose husband died five years ago. Po tym jak um, kupiłam ryby, poszłam do biblioteki. After I had bought fish, I went to the library. W tym momencie kupujemy świeczki. We are buying candles at the moment. Romek często odwiedza swoich rodziców, którzy mieszkają w Krakowie. Romek often visits his parents uh, who uh, live in uh, Krakow. Wisła to najdłuższa rzeka w Polsce. The Vistula is the longest river in Poland. Um, znam Iwonę od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. I have known Iwona since nineteen ninety-seven. Ten y, słynny pisarz urodził się w dziewiętnastym wieku. This famous writer was born in the nineteenth century. Um, lubię odpoczywać po um, obiedzie. I like relaxing after um, dinner.
Lipiec jest moim ulubionym miesiącem. July is my favorite month. Na niebie jest dużo chmur. There are many clouds in the sky. Pieniądze są dla mnie ważne. Money is important to me. Um, Wczoraj um, sprzedaliśmy um, starą szafę. Yesterday we sold an old uh, wardrobe. Um, Jutro pójdziemy do kina. We will go to the cinema uh, tomorrow. Te domy zostały zbudowane pięć lat temu. Mm. These houses were built five years ago. Mm. Te plany są często zmieniane. These plans are often changed. Mm. Jeśli jutro będzie ładna pogoda, to pojedziemy do Ustki. If the weather is nice tomorrow, we will go to Ustka. Gdybym była tobą, to zmieniłabym pracę. If I were you, I would change um, the job. Mm. Kto jest twoim ulubionym politykiem? Who is your favorite politician? Mm. Ona y, lubi cukierki, czyż nie? She likes y, sweets, um, doesn't she? Um, my teraz jemy obiad, czyż nie? We are eating um, dinner, uh, aren't we? Um, uczę się angielskiego od dziesięciu lat. I have been learning English for ten years. Mm. Lubię mm, kupować książki. I like buying uh, books. Mm.
Y, Ona jest najniższą dziewczyną w mojej klasie. She is the shortest girl in my uh, class. Mm.